Siemanko wszystkim, z tej strony Mati, a dzisiaj będę chciał stworzyć taki odcinek odnośnie eventów, w które eventy warto inwestować, ewentualnie jak dużo, a które sobie ewentualnie podarować. I słuchajcie, akurat jest fajna okazja, bo tych eventów nam się trochę namnożyło, jeden przy drugim i będę mógł to fajnie podsumować. Pierwszym eventem, który jest bardzo ważny i tego warto inwestować, jest to nasze koło fortuny. Już Wam go pokażę, gdzieś tutaj przejechałem. I teraz tak. Ja Wam radzę zainwestować to koło fortuny tak mocniej od poziomu 10, a najlepiej od 15 poziomu VIP. Dlaczego? Ponieważ w pierwszych etapach gry bardzo ważne jest mieć bardzo wysoki poziom konta VIP. Dlaczego? Już Wam to przypominam. Ponieważ na koncie VIP, już Wam powiem, 10 jest to pierwsze konto VIP, którym już dostajecie jedną statuetkę oficera darmowego, a konto 15 daje Wam maksymalnie 3. I do 20 poziomu, który no naprawdę będzie trzeba bardzo długo zbierać, więc pewnie przez pierwsze 2 lata, nie będziecie się musieli przejmować, będziecie dostawać 3 statuetki oficera za darmo. To jest bardzo dużo i to jest dziennie. I to jest wszystko free, więc ja tak do 15 poziomu starałem się więcej inwestować troszeczkę w konto VIP, aby jak najszybciej się nazbierało, czyli ten gold, którego nazbierałem, przeinwestowałem też w konto VIP i częściowo też w koło fortuny, gdzie mogłem zdobywać statki oficerów również, tak? Więc tutaj jest takie podzielne. Jeżeli jesteście graczami, którzy troszeczkę inwestują gotówki, no to będziecie mieć oczywiście przyspieszony ten etap i będziecie mogli troszeczkę więcej skorzystać z innych bonusów. I teraz tak, jak zdobywamy golda, to już jest o tym osobny filmik, więc tego Wam nie będę przypominał. I teraz są eventy, które nastawiają się na golda, które jesteście sami zdobywać i możecie go wykorzystywać. To jest super sprawa, bo to jest tak naprawdę darmowy event. Oraz event, który macie taką hybrydowe przeważnie są wersje, że macie jakąś część darmową i tutaj część płatną. I teraz jeżeli mamy ten 10. poziom już zdobyty na VIP, to jest troszeczkę więcej przechodzimy w te eventy. Przy 15, tak jak ja zdobyłem, tylko przechodziłem na eventy. Ja już od 15 poziomu nie inwestowałem nic golda zdobytego w konto VIP, ponieważ już mi się to nie opłacało. Po prostu są te duże też poziomy. Ja pomiędzy 17 a 18 poziomem potrzebuję aż 2 miliony punktów. Szkoda byłoby mi 2 milionów golda, żeby tu inwestować i lepiej go zainwestować w coś innego, co daje Wam o wiele większą korzyść. Więc pamiętajcie, najpierw inwestujemy w konto VIP, od tego 15 poziomu 100% w eventy, pomiędzy 10 a 15 tak hybrydowo. Jak tak na wyczucie mniej więcej, jak będziecie chcieli. I teraz słuchajcie, tak jak Wam wspomniałem, koło fortuny. Ono jest mega fajnym bonusem, ponieważ za pierwsze 100 kręceń dostajecie sumarycznie, patrzcie, 20, 30, 45 darmowych statuetek oficerów. To jest coś pięknego.
I teraz zróbmy sobie takie właśnie kręcenie, bo ja sobie pozostawiłem tę okazję, aby Wam zademonstrować. I tutaj macie, o, widzicie ładną statuetkę. Tutaj jak macie tutaj procentowo, powinno tutaj być pokazane, macie 2% na te 8, 32% na tę jedną statuetkę, więc to jest nawet dość spoko. Jak przy każdym takim losowaniu za 5, bo to zaraz będziemy losować, bo pierwsze dwa są bardziej opłacalne za pojedyncze, to tutaj możecie sobie bezproblemowo, widzicie, jak na 5 wylosujecie 1, 2, to tak jest spoko. Bardzo ważne jest to, że chociażby raz wylosować to 8, wtedy Wam się to super spłaca, bo w VIP-ie możecie też wykupić 30 statuetek za 60 tysięcy golda, ale to jest chyba bardziej opłacalne z tego, co ja sobie tak mniej więcej wyliczyłem. To potem Wam podliczę do końca, jak to mniej więcej wychodzi. I patrzcie, kręcimy sobie, dość, że dostajemy te fajne statuetki oficerów, dostajemy książki, które wykorzystujemy, amunicję i skrzynki. Ja te skrzynki są mega fajne właśnie w tych tygodniach, w których zdobywamy tych oficerów, bo ja wtedy możemy być na wyższych miejscach, bo możemy te surowce wydawać. I teraz tak, na wydanie takiego jednego obkręcenia maksymalnie, tam sobie bodajże chyba 60 razy, potrzeba 80 tysięcy. I teraz tak, jak jesteśmy na początku graczami, którzy no, uczą się dopiero tej gry, nie mają też sojuszu, który by im dodatkowo dawał tego golda, to ja bym Wam rekomendował zakręcenie tylko do tej nagrody tutaj bonusowej, czyli do tych 100 zakręceń, czyli to będzie Was kosztowało, nie wiem, około 160-150 tysięcy golda, a tyle jesteście w stanie spokojnie uzbierać na 2 tygodnie, bo ten event jest to dwutygodniowy. I resztę tego golda zostawił sobie na komponenty precyzyjne, ponieważ od aktualizacji 5.0 już ten gold jest o wiele bardziej, ma więcej zastosowań do wydawania. Dlaczego? Ponieważ już Wam to tłumaczę, już Wam to pokazuję. W składzie naszym mamy przedmioty takie jak komponenty precyzyjne. I teraz tak, te komponenty precyzyjne są w wersjach tańszych i droższych, ale one kosztują tutaj około 13 tysięcy golda, to kosztuje 13 to jest 26 tysięcy golda i kolejne dwa komponenty kosztują 44 tysiące, więc te dodatkowe 60 tysięcy golda, czy te 80, które macie z tego kręcenia, ja bym zostawił na wykupywanie tych komponentów, ponieważ one są bardzo cenne i bardzo ciężko się je zdobywa i trudno się je zdobywa, więc jak nie macie tyle golda, ile potrzeba, to zostawiajcie sobie tego golda na wykupywanie tych komponentów, bo to będzie Wam plusowało w szybszym czasie niż te statuetki. I teraz tak, mamy wyjaśnione to koło fortuny, że to jest mój jakby pierwszy darmowy event, bo ten gold zdobywam za darmo, jego zawsze warto robić. <clears throat> Przepraszam, przechodzimy do drugiego eventu, którego też mamy. Co jakiś czas, co parę tam miesięcy, czy mamy coś takiego jak jakieś, tak, przykładowo, w tym wypadku jest wyprawa księżycowa. I tutaj mamy takie standardowe, jak już na pewno mieliście okazję zauważyć, takie gonienie po tej planszy i zdobywanie tych nagród. I teraz, <clears throat> które to nagrody są najbardziej atrakcyjne?
Oczywiście te z komponentami, ewentualnie z piwkami. I tutaj jak zauważyliście, to to pole jest najbardziej takie pożądane przez graczy, ponieważ możemy bardzo dużo dostać komponentów, ale tutaj nam automatycznie losuje i nie mamy wpływu. Tutaj mamy zawsze jedną z dwóch, możemy sobie wybrać. I ja tutaj czasami właśnie inwestuję sobie troszeczkę tam powiedzmy 40 zł, zależy jak mi to, jak po prostu zostało mi trochę kasy z miesiąca, czy na przykład coś sobie kupowałem innego, to jak nie, to troszeczkę w grę zainwestuję. <clears throat> Panowie, pamiętajcie o tym, że wasze kobiety czy tam dziewczyny inwestują w siebie, swoje piękne urodę 150-200 zł czasami na 2 tygodnie, więc jak wy sobie zainwestujecie tą stówkę, <clears throat> przepraszam, raz na jakiś czas, to też się nic nie stanie. I teraz, co jest bardzo ważne, żeby łączyć nagrody w eventach. I patrzcie, jakie tu jest fajna okazja. I tak będę chciał sobie na przykład kupić <clears throat> tamten kupon, co chciałem i za niego jeszcze mogę dostać mega fajne nagrody, bo patrzcie, tutaj mamy takie dodatkowe, że za wydawanie złota dostajemy paczuszki. No okej, 325 tysięcy golda to ja w życiu nie uda mi się uzbierać, ale może przez te 6-7 dni uda mi się tą pierwszą paczkę dostać. Nie są to nie wiadomo jakie nagrody, ale już ta druga paczka jest fajna, bo dostajemy jeden komponent, jaki chcemy. To jest akurat bardzo fajne rzecz, ale 55 tysięcy ja nie wydam. Ale jest inne, te wysokie zwroty, mamy coś takiego, że jak wykupujemy coś za 2, 3,5 tysiąca dziennie, to dostajemy za pierwszy dzień takie nagrody, a drugiego dnia już są fajne nagrody, bo są statuetki oficerów. I co za drugi, czwarty, piąty dzień, jak widzicie, mamy te statuetki oficerów i dodatkowe komponenty, które są bardzo, bardzo potrzebne. I jeżeli jak i tak troszeczkę sobie tam jesteśmy takimi low spenderami, że sobie wydamy tam, nie wiem, przez parę dni po 30-40 zł, to i tak fajnie jest dopasować do tego, aby dodatkowe te nagrody zdobywać, bo tutaj możemy zrobić dodatkowo 30 statuetek oficerów i tak, i tak wydając te pieniążki. Jak tu mamy te 3,5 tysiąca, to co ja robię? Ja sobie tak dzisiaj kupiłem sobie tutaj to, czyli tam kosztowało 20 zł. I co jest jeszcze bardzo ważne, pamiętajcie, że od tego aktualizacji 6.2 zmieniło się właśnie te wielkie korzyści, ponieważ tutaj też kupujemy sobie za 20 zł i tu mamy w sumie 3600 golda, więc idealnie na to, aby się zmieścić w tym progu 3,5 tysiąca. Tutaj przedtem się wybierało oficera i zdobywało się statuetki, a teraz za tą samą kwotę zdobywamy uniwersalne statuetki, czyli jest o wiele lepsze te nagrody, ponieważ nie potrzebujemy zbierać tych statuetek na niepotrzebnych oficerów, które tutaj były, na przykład anioł, tylko wolimy na przykład mieć uniwersalne i wykorzystamy je tutaj, gdzie chcemy. I co ja robię? Ja kupuję właśnie sobie te skrzyneczki, plus ewentualnie to jak Wam tutaj pokazywałem, tę pierwszą nagrodę typowo, o właśnie to, bo tutaj możemy sobie to wykorzystywać. I teraz przejdźmy sobie do tych nagród.
Ja to wszystko zostawiłem dla Was. Tu mamy te wyprawy księżycowe, to z nowego roku, to nas najbardziej będzie interesowało. Tutaj mamy darmowe takie tutaj wydarzenie z tymi czerwonymi paczkami, to raz jest, raz go nie ma. Tutaj sobie zdobywamy standardowo po tych 5 dniach, zdobywamy 100 dodatkowych tych kuponików, czyli będziemy mieć 2 złote jednostki, 2 złote jednostki. I tutaj mamy jeszcze powitanie nowego roku, więc to sobie na easy robimy, bo tutaj przez to, że robimy takie codzienne daily questy, mamy na samym końcu takie nagrody jak między innymi jeden komponent, 6 kostek, bardzo fajne. Tutaj mamy chyba bodajże 5 statuetek oficerów, więc wykonując te zadania i tak zdobywamy bardzo dużo. Ja wam pod koniec tego filmiku jeszcze powiem, ile jesteśmy w stanie darmowych statuetek oficerów zdobyć w ciągu miesiąca, tak naprawdę nic nie wysilając się zbytnio i nawet nie inwestując zbytnio w to żadnych pieniążków. I teraz tak, przejdźmy sobie do naszego eventu. Coś sobie tutaj popróbujemy. Dobra, mamy tych kosteczek ile? 13. No to let's do this. I mamy tak, 1. No, 1000 golda, super. Tu by nam się przydało raz, 2, 3, 4, 5 wylosować. No zobaczymy, czy coś się takiego trafi. Raz, dwa. Moglibyśmy tą zdobyć nagrodę, że raz, dwa, trzy. I wszystko dostać. No dobra, zróbmy to w sumie, bo tutaj mamy co do zdobycia. Dobra, zróbmy to. Czyli zdobywamy sobie te i wszystkie te trzy nagrody zdobędziemy. Super sprawa. I co my zdobywamy? Komponenty, bo nam są najbardziej potrzebne. Czemu by nie? Rzucamy kolejną kostką. Raz, dwa. Ok. Dajmy sobie tutaj przeszkodę na tym tutaj, żebyśmy mogli sobie zablokować to miejsce na tym polu. Czekaj, przeszkoda, użyj. I to sobie blokujemy, żebyśmy tutaj zawsze mogli dojść, nie? Podstaw. Dobra. Aha, wybierz pole, postaw. Postawiliśmy sobie tutaj i rzucamy sobie kością. Że jak więcej nam wylosuje oczek. O super, widzicie, przebrnęlibyśmy to pole, a tak to mamy dodatkowe nagrody. O kurde, dwa komponenty, super, czemu by nie? No i lecimy dalej. Rzucamy sobie kosteczką. Raz, dwa, trzy, ok. Tutaj już nie jest aż nam tak bardzo potrzebne ten. Lepiej na to, albo na to, bo to są te złote komponenty, złote kupony, które bardziej potrzebujemy i wykorzystujemy. Dobra, rzucamy dalej. No, wolimy troszeczkę więcej niż jeden, no ale niech będzie raz, dwa, trzy. Ok. Tutaj znów weźmiemy sobie te trzy. No nie, poczekajmy, zostawimy sobie może tutaj później. Rzućmy sobie, możemy rzucić tą kosteczką. Dobra, rzucamy dalej. Będą potem może lepsze okazje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ok. <clears throat> I teraz wykorzystajmy sobie te raz, dwa, trzy, no bo te kuponiki też są mega spoczko. Więc czemu by nie? I ciekawe, jaką dostaniemy nagrodę. O, dwa kolejne komponenty, super. Czemu by nie? No i co robimy? I rzucamy dalej. Zostało nam jeszcze te trzy.
Dobra, kuponiki mogą być. Czemu by nie? Troszeczkę surowców. I tak naprawdę bez tego i też jesteś w stanie sobie fajnie te nagrody zdobywać, więc warto wykonywać te misje, aby te kosteczki zdobywać. Zostaną raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Spoko. I zróbmy sobie jeszcze z tą kosteczką, że zrobimy raz, dwa, trzy, cztery pola. Tak, i zdobędziemy tą nagrodę, którą chcemy. 2, 3, 4 i co? To są nam jakieś komponenty? O nie, mamy bombowca. Akurat spoko, bo też zbieramy. I to jest ten właśnie drugi event, o którym wam chciałem powiedzieć. I to będzie taki łączony odcinek, ponieważ jutro będę wam chciał dograć jeszcze event, jakim będzie właśnie legendarna wystawa, bo tam też chciałbym poruszyć ten temat. I chciałbym też poruszyć jeszcze jedno wydarzenie, ale to może jutro już po prostu go dogram, przygotuję sobie taki drugi jeszcze materiał. To będą takie 4 eventy i to będzie tak naprawdę już kompendium całej tej wiedzy. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. I teraz zrobimy sobie jakąś krótką przerwę i przejdziemy do kolejnego materiału. <clears throat> Dobra, słuchajcie, teraz jest jakby już trzeci event, który mam możliwość Wam opowiedzenia. I teraz to będą legendarna wystawa. Przedtem to była wystawa Persji. I na czym ona polega? Tutaj ta wystawa ma coś takiego, że ma darmowe kupony, czyli jest taka hybrydową wersją, czyli jeden darmowy kupon na 2 dni, to trwa nam 8 dni, więc możecie mieć 4 szanse, żeby coś trafić. I drugą część możecie dokupywać za gotówkę. Ja tutaj kupiłem sobie 15 tych kuponów, by Wam pokazać. Co jest fajnego w tym wszystkim, to jest to, że te nagrody z każdej tej legendarnej wystawy zostają i przechodzą dalej, czyli jak uda Wam się zdobyć jakieś duplikaty poszczególnych tutaj nagród, to te dodatkowe nasze srebrne coinsy przechodzą nam z eventu na event. Czyli po jakimś czasie, jak mamy troszeczkę szczęścia, nazbieramy na tyle tych coinsów, tej waluty, aby kupić sobie skórkę. Bo co jest fajnego? Po pierwsze, mamy tutaj nasze nagrody. No to jeszcze niestety nie jestem w stanie do odbycia. Oferty specjalne. To sobie tutaj to kupiłem, to mniejsza z tym, ale co mnie tu interesowało najbardziej? Szanse. Na co my tu mamy szansę? Słuchajcie, do wygrania w tym mamy skórkę bazy. Ona jest ok, bo mamy standardowo 5% na wszystkie oddziały i 4 siły ognia czołgów i śmigłowców 5%, też super. Skórka mega fajna, mi się akurat mięczył, ale mam takie szczęście, że udawało mi się trafiać i skórkę do mojego MB, i skórkę do LT. Do Katiuszy też by fajnie było, jakby się udało trafić, może nam się uda, będę tutaj Wam pokazywał. Jakie są w ogóle nagrody? I słuchajcie, mamy bazę. I teraz, tak jak Wam mówiłem, jak uzbieram 1500 bazy tych naszych monet, To będę sobie mógł wybrać, co chcę i kupić takie jedno działko. Ogólnie jest to długa droga, no ale jak ktoś nie wydaje pieniędzy, a ma trochę więcej szczęścia, no to jest w stanie tutaj spokojnie się dokoptować. Jedna baza zawsze jest przeceniona i to jest przeważnie ten ognisty indyk i on daje nam bonus do myśliwców. Też spoko, jak gram tylko na myśliwce czasami, to też fajnie byłoby kupić. Mam na razie 545, zbieram tu chyba od 3 czy 4 eventów. Jak ja to robię? Ja kupuję sobie tutaj zawsze przeważnie dwie skrzynki, tam wydaję powiedzmy 20, 40, 60 zł sobie wydaję raz na miesiąc, czy tam raz na... To jest, nie wiem, czy to jest nawet event rzadziej niż raz na miesiąc, czy raz na tam półtorej miesiąca. I powolutku sobie tutaj, widzicie, zbieram te monety. W ogóle mi się nie spieszy. Ramki dla mnie bezużyteczne, w ogóle bym tego nie kupywał, szkoda kasy, dekoracje, to samo, czat, emotikony, jak ktoś lubi i chce, to tutaj są te tanie, bo one kosztują po 10, więc ewentualnie i zasoby. I tutaj, moi mili, za te 5 tutaj tych złotych monet, to się jeszcze opłaca kupować, jakbyśmy mieli inną proporcję, czy to mielibyśmy 500 tych monet, tak? A tak, no to patrzcie, tutaj kosztuje za 10 złotych po piersi, jak musiałbym wykorzystać wszystkie, które mam tutaj zmagazynowane surowce za 10 po piersi. No to jest taki troszeczkę słaby przelicznik, powiem wam szczerze, więc ja raczej bym ewentualnie na te złote tutaj się godził, na tą wymianę, o ile, to bym sobie zostawił na te bazy. Jak macie, ale chyba że macie bardzo dużo skórek, więc wtedy ok, ale jak nie macie tych skórek, no to mi się wydaje, że tu lepiej poczekać, dozbierać sobie do 1200, 1500 i kupić sobie tą skórkę na bazę i mieć jakieś tam, wiesz, zawsze jakieś bonusy. Te tutaj skórki, one są lepsze, bo mają 10 plus 5%, no ale one kosztują 250 zł, jak się nazywa ta waluta? No nie wiem, powiedzmy, że to są takie monety. No to już trzeba troszeczkę więcej wydawać. I tutaj mamy tak, że jak mamy 100, zrobimy 100 losowań, to mamy gwarantowaną skórkę jednostki, czyli tą, 200 to mamy tą bazę, czyli jest to takie to, że to jest taki hazard, a nie do końca mamy coś gwarantowanego. I tutaj jeżeli zrobimy 30 losowań, to nam się raczej nie uda. To mamy nagrodę cykliczną i ta nagroda cykliczna to jest rzadkie, epickie albo doskonałe, czyli jedną z tych tutaj 5 nagród na pewno dostaniemy. Dobra, no to przejdźmy sobie do losowania, czemu by nie. Ten event ja bym zostawił go na samym końcu do robienia, jeżeli chcecie wydawać jakąkolwiek walutę. Lepsze są na pewno standardowo darmowe koło fortuny. Drugi event, ten co Wam pokazywałem wcześniej, teraz do niego jeszcze wrócę, czyli ta wyprawa księżycowa, ponieważ to jest o wiele tańsza zabawa, a też macie fajne nagrody.
A jak już chcecie wydawać czy coś, no to tutaj ewentualnie właśnie ta wystawa Persji, z tego względu, że ona jest no najmniej opłacalna, bo tutaj żeby faktycznie coś mi to musisz jednak zainwestować, bo te 4 czasami nagrody, które się ma te gratisowe, nie dadzą tego, co tych potrzebnych rzeczy. No ale dobra, spróbujmy, co dostaniemy. Dobra, przyspieszenie, czyli standardowo nic. I zrobimy sobie losowanie raz na 10, zobaczymy, co się trafi. O, patrzcie, kurde, ale mamy farta. Trafiliśmy tą Katiuszę. Mówiłem wam, że ja mam takie głupie szczęście, że potrafię te skórki trafiać. I tu wam się pokazałem wam na wizji, że się udało. Super. Elegancio. Nawet na tej skórce bazy mi tak nie zależało, bo to w sumie mogę ją kiedyś kupić, jak na tej skórce tej Katiuszy. Nie, no jest ekstra, naprawdę. Super, super. Będziemy sobie tu mogli ją wyposażyć. Ja, ale super, fajnie. Dobra, zostało nam jeszcze tych 5, więc sobie zróbmy to na spokojnie. Zobaczymy. O, panda, czyli widzicie, jak się nam duplikuje, nie? To dostajemy po 10 tych końców. Ja już mam te 580, może dobiję do 600. O, super. No to widzę, że nam się tutaj mocno duplikuje. O, kolejne końce, kolejne i super. I słuchajcie, udało nam się zdobyć te, powiedzmy, te, no niecałe 100 tych końców, ale udało nam się tą skórkę zdobyć. Mega, mega fajnie. Aha, i stąd jeszcze się dostaje te właśnie, ja mi się wydaje, skąd ja mam te końców za dużo, a tu widzicie, to z tego, patrzcie, ile mam do zdobycia. O, patrzcie, mamy już prawie, prawie 800, czyli zostało nam połowa, czyli po 3 czy 4 takich wystawach Persji mamy prawie połowę na skórkę. To nie jest mało. I potem będziemy mogli tą skórkę kupić po prostu za te końce, więc wydaje mi się, że jest ok, nie? Nie, no mega, mega, mega się cieszę, że się udało trafić. Dobra, i teraz jeszcze tutaj zrobimy chwilkę takiej przerwy. Dobra, udało mi się znaleźć ten nasz mój zapisany obrazek z tym podsumowaniem i teraz patrzcie. Ja to wszystko posegregowałem od tych eventów, które moim zdaniem są najważniejsze oraz patrzcie, jakie są też zarobki na nim. I teraz tak, oprócz tych eventów, które dałem jeszcze konto VIP 15 w moim przypadku. Dla Was sugeruję zrobić jak najszybciej konto 10, aby mieć tą jedną chociaż statuetkę, tak, więcej. I później konto VIP 15 jest taki docelowy, tam są 3 statuetki do 20 poziomu, zanim się będziecie dobijać, to tam minie pewnie z rok, jak nie dłużej, więc to na spokojnie. Nie ma tam pośpiechu, a nawet mi się wydaje, że więcej, bo tam będzie pewnie z 2 lata gry, zanim się do tego 20 poziomu dobijemy. I patrzcie, bojowe zaszczyty. Co 2 tygodnie mamy bojowe zaszczyty. Dostajemy tak, 7 dni w tygodniu po 6 statuetek, które dostajemy na spokojnie, ponieważ są to darmowe statuetki wykonując tylko daily quest. Mamy 84 plus 15. Skąd się bierze to 15? To jest dodatkowe, ponieważ często zajmujemy miejsca. Na przykład ja często zajmuję po całym tygodniu miejsce w top 10, top 20, czasami znajduję w tych poszczególnych dniach, znajduję się na miejscach też w top 10, więc tego mi wychodzi ogólnie troszeczkę więcej niż 15, ale tak dałem dla uśrednienia 15. Koło Fortuny.
Tu wydając tylko golda, zero wydawania realnych pieniążków, jesteście w stanie zdobyć 90 gwarantowanych, ponieważ na jednym losowaniu gwarantowane macie 45 i później macie, jeżeli losujecie 3 razy, czy tam wydajecie około 200 tysięcy, albo nawet te 160 tysięcy tylko, to macie około na jednym takim dodatkowym losowaniu tych 60 rzutów około 20. Czyli tutaj jest przedział, jak losujesz tylko dwa razy, jest około od powiedzmy około 80, tak? A jak losujesz sobie, tak jak ja mi się często udaje po prostu losować 3 razy i tak mamy dwa takie cykle w miesiącu, to jest aż 120 statuetek. Miasto level 4. To jest coś pięknego. Tutaj dostajecie za tylko wykonywanie zadań, tylko zadań, dostajecie 40, to jest gwarantowane, jeżeli sami wykonacie zadania. Tutaj ta magiczna liczba 120 wynika z tego, że po pierwsze, jakie nagrody na sam koniec dostajecie, tak? Czyli ile macie tych docelowych budynków pozajmowanych, które miejsce zajmujecie w sojuszu. I tutaj w moim przypadku na przykład na zakończenie tego dnia w Kairze, chociaż nie wiem, czy to tak będzie, to będzie około 120 dodatkowych statuetek. Więc to naprawdę robi wrażenie. Zabijanie kruków. Jest ten event co drugi tydzień, w którym nie ma bojowych zaszczytów. Od pierwszego do 50 poziomu mamy zabijać te kruki, tam co piąty poziom jest bunkier, a od 46 do 50 są same bunkry. I tutaj dostajemy za darmo 24 statuetki. Memoriał oficerski. Kolejne wydarzenie bardzo fajne, ponieważ dostajemy 20 statuetek za darmo. Wykorzystujemy tylko te niepotrzebne nam tych oficerów. I teraz tak, na samym początku ja rozumiem, że jest to ciężko zdobyć, ponieważ ich nie mamy. Bo cały czas inwestujemy w tych oficerów i nie mamy. Ja po prostu oficerów, których jest najłatwiej zrobić, to jest właśnie Spaner, Krwawa Mary i potem jest Biała Wilczyca. Jak to zrobicie, to wtedy macie cały czas około, tak sobie liczyłem, 150 statuetek na miesiąc darmowych, żeby to pozamieniać. To jest wystarczające, aby kupić te statuetki oficerskie, surowców bardzo dużo można kupić, no tam wszystkiego można kupić, tak? To też zrobiłem na swoje przeliczenie. Później przepustka bojowa. I jak ktoś gra free to play totalnie, to są 3. Jak ktoś sobie czasami kupi dodatkowe ten pakiet za 60 czy za 50 zł raz na miesiąc, czy to jest jakoś nawet, jakoś teraz tak to wychodzi, to jest dodatkowe 15, czyli mamy do możliwości dodatkowe 18 statuetek. Ćwiczenia bojowe. Ja tutaj dałem tylko 2, dlatego ponieważ 50 poziom od 1 do 50 zdobywacie. Często możecie zdobyć nawet 50 za jeden event. Są dwa takie eventy. Ćwiczenia bojowe? A chyba są też dwa. Kurde, tu wam nie powiem. Ale minimalnie jesteście w stanie spokojnie zdobyć na tych dwóch eventach nawet to top 50 miejsce, jak jesteście troszeczkę aktywnymi graczami. Ja miałem dużą aktywność na samym początku, jeszcze szukałem miast, które mógłbym sobie, bo na samym początku jak wybierasz miasto poziomu pierwszego, to jest szansa, że trafisz na słabszych graczy, więc ja czasami wyjeżdżałem na miasta poziomu pierwszego i tam znajdowałem słabszych przeciwników i dlatego mogłem dwa razy na przykład z rzędu, czy raz zrobić na 50, maksymalny limit tych zabójstw na 50 i mi zostałem 50 statuetek. Różne to jest 10 i tych różnych jest o wiele, wiele więcej moim zdaniem.
Ale przykładowo w Kairze mamy dodatkowe bonusy za wykonywanie tego, za codzienne logowanie się od 1 do 30 jest około 11, nawet 10, to za sam Kair ile wam generuje, tak? Dodatkowo pamiętajcie, że są jeszcze jakieś takie różne bonusiki, na przykład ja wam coś pokażę. O, dobra, tutaj już mam to przełożone, poczekajcie chwilkę. Opcje, żebyście lepiej wam się to widziało. Słuchajcie, tutaj macie przykładowo, co ja wam chciałem pokazać, te darmowe statuetki. Tutaj z tego, o, właśnie mamy to wydarzenie. Tutaj tak zdobędziecie za friko dodatkowe 5 statuetek, tak? Ja tego w ogóle nie wliczam w takich właśnie evencikach dodatkowych, przybocznych. I tych statuetek można zrobić o wiele, wiele więcej, ale ja dałem tylko te skromne, 10, tak? I słuchajcie, podsumowując to wszystko, to jest takie miesięczne zużycie, czyli miesięczne generowanie tych statuetek, to jest 363 statuetki pewniaczki i 270, ale to 270 jest takie jakby dodatkowe, z czym to jest takie łamane 80% pewniaków, tak? No bo tutaj na pewno zostaniecie. Z koła fortuny no nie ma bata, żebyście, chyba że będziecie mieć mega pecha, ale tutaj też się będzie w granicy 80 ten dawało. Następnie miasto levelu czwartego, tutaj nie 120, ok, no to będziecie mieć gorsze propozycje, będziecie mieć gorsze miejsce na tym, no to zdobędziecie tego na przykład 70, tak? W moim przypadku jest to prawie 640, 630 statuetek. I to jest miesięcznie, więc ja spokojnie rozumiem, że są gracze, którzy bezproblemowo generują jednego oficera na jeden miesiąc do ulepszenia. Jak tutaj widzicie, jak macie to podsumowanie, nie? To naprawdę jest mega, mega spoko opcja i pokazuję Wam, że jesteście w stanie spokojnie to wygenerować. I na co wydawajcie te oficerów? Wydawajcie statuetki oficerów na dedykowanych oficerów pod Wasze jednostki, które gracie. Macie przygotowane wszystkie, omówione prawie wszystkie jednostki z doborem oficerów. Dla Was jest tylko obejrzeć sobie filmik. O, są helikoptery, patrzę pod koniec takich oficerów. Ok, wybieram dwóch najlepszych, który mi się sprawdza i robię je. Ja rozumiem, że to jest podczas tego generowania tych przychodów jest już troszeczkę zaawansowanym stadium gry, tak? Jeżeli macie wszystko poukładane, zwłaszcza konto VIP, macie w miarę dobry sojusz, który przynosi Wam też jakieś profity na tych miastach poziomu czwartego, ale bez tego i tak jesteście w stanie bardzo dużo osiągnąć. Więc na spokojnie. To jest właśnie po to ten materiał stworzony, żeby Wam pokazać tak mniej więcej w skrócie, jak dużo jesteście w stanie wygenerować tych statuetek oficerów bez zbędnego wydawania.
Podsumowując, najważniejsze wydarzenia, które musicie robić, tak, moim zdaniem są bojowe zaszczyty, bo to są darmowe statuetki, koło fortuny, miasto poziomu czwartego. Później troszeczkę mniejszym value, ale macie zabijanie kruków co 2 tygodnie i memoriał oficerski raz na miesiąc, który wam generuje dodatkowe te statuetki. To tutaj ok, możecie sobie jakoś tam pominąć, chociaż ja uważam, że to wszystko generuje taką dużą liczbę. Słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!